Cześć, witam Was na recenzji karty graficznej od Sapphire'a Radeon R siedem dwieście sześćdziesiąt X. Zacznijmy sobie może od kultury pracy, która stoi na wysokim poziomie. Karta jest praktycznie niesłyszalna, nawet gdy jest pod dużym obciążeniem, karty praktycznie nie słychać. W tym przypadku niestety cisza nie idzie w parze z temperaturą. Karta niestety pod stuprocentowym obciążeniem podczas moich testów doszła do siedemdziesięciu siedmiu stopni. Wspominając o tym, że normalna temperatura tej karty w spoczynku wynosi trzydzieści osiem stopni, także ten skok jest naprawdę bardzo duży. Testy tej karty przeprowadzałem w benchmarku Furmark właśnie z takimi ustawieniami, jakie teraz widzicie. Tutaj screena z programu H V Monitor właśnie tych temperatur, także właśnie tak to się przedstawia. Jeśli chodzi o gry, yy, pierwszą grą, w jakiej testowałem tą kartę, był to Euro Truck Simulator dwa. Na ustawieniach średnich bez problemu, bez żadnego problemu można, yy, można w tą grę pograć. F P S-y utrzymywały się między osiemdziesiąt a sto, także gra naprawdę jest bardzo grywalna, bardzo płynna. Na ustawieniach wysokich już było trochę gorzej, gdyż te F P S-y wahały się mniej więcej sześćdziesiąt osiemdziesiąt. Na ustawieniach ultra było już o wiele gorzej. Poza miastem F P S-y wahały się między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt. Gdy już na przykład wjechałem do miasta, te F P S-y nawet potrafiły spaść do trzydziestu klatek. Także tutaj gra już była mało grywalna. Kolejną grą, w jakiej testowałem tą kartę, był to Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Tutaj sprawa przedstawiała się już trochę gorzej, gdyż, y, mam wrażenie, że ta gra jest słabo zminimalizowana. No i właśnie kartę testowałem, y, w takiej misji, w której według mnie było najwięcej szczegółów do ogarnięcia, świateł, y, shaderów i tak dalej. I tutaj faktycznie karta się gubiła. Na ustawieniach średnich można grać płynnie, jest to około sześćdziesiąt klatek na sekundę, oczywiście małe spadki oraz wzrosty tych F P S-ów, y, były rejestrowane, czyli załóżmy, że między pięćdziesiąt a osiemdziesiąt F P S-ów na ustawieniach średnich można tutaj pograć. Na ustawieniach wysokich niestety tu już był problem i według mnie na takich ustawieniach w tą grę na tej karcie nie da już się grać. Klatki utrzymywały się między dwudziestoma a pięćdziesięcioma, także myślę, że nie jest to wystarczająca liczba F P S-ów, przy których komfortowo można grać w tą grę. O ustawieniach ultra już tutaj nie wspominam, gdyż, gdyż tam po prostu no, nie da się grać. Klatki cały czas są poniżej trzydziestu F P S-ów, także jeśli chodzi o tą grę, można w nią pograć maksymalnie na ustawieniach średnich. I myślę, że to by było na tyle. Niestety nie mogę porównać tutaj do innej karty graficznej, gdyż to jest pierwsza karta graficzna, jaką testuję i ciężko mi tutaj cokolwiek powiedzieć. Jeżeli chcielibyście coś wiedzieć więcej o tej karcie, ja o tym nie wspomniałem, gdyż po prostu mogłem zapomnieć, to piszcie w komentarzach wszystko. Na wszystkie komentarze odpowiem. Także ja się już z wami żegnam. Cześć.